I have a gift.
Mam dar, Hero.
Just like you.
Tak jak ty.
His name is Danko.
Nazywa się Emil Danko.
Killing.
Chcę was zabić.
See, that's the part that I don't get.
Tego właśnie nie rozumiem.
Who are you?
Kim jesteś?
Exactly.
Przecież wiesz.
My name is Sylar.
Jestem Sylar.
Murder at Union Wells in Odessa.
Masakra w Union Wells? Jesteś tą, Claire Bennett?
Been about 6 weeks or so since I've seen my body.
Od 6 tygodni nie widziałem mojego ciała i chcę je odzyskać. To morderstwo, prawda?
How do we prove it?
Jak je udowodnimy? Gdy spoglądam wstecz, wydaje mi się, że to życie nie należy do mnie.
You're supposed to be the man.
To ty zawsze miałeś plan, pamiętasz? Możesz tam wrócić. Może uda ci się odwrócić bieg wydarzeń. Znaleźliśmy kogoś, kto pomoże nam naprawić przeszłość.
Number 5.
Jesteś piąty na liście.
That's my lucky number.
To moja szczęśliwa liczba. Kiedyś nią była. Myślę, że to, co dziś mówiłeś o odkupieniu, jest możliwe.
Guys like us,
Tacy jak my nie zaczynają od nowa.
we don't start over.
Nie jestem taki jak ty.
That's about
Ale nie wspomniałem o zemście. O to w tym chodzi.
that's where he comes in.